Siemano widzowie, yy, wiecie, specjal nie może długo trwać, bo e, mi się jakoś nagrywanie przerywa, yy, więc zobaczcie sobie enchanty. No i te enchanty, i te, i te, no i no przy tarczy takie, tu takie, tu takie, przy motyce takie, przy łopacie takie, przy, ty, przy siekierze takie, przy trójzębie takie, a przy kilofie już wam pokazywałem, przy mieczyku takie i przy kilofie takie, i przy łuku, i przy łuku takie, i przy kuszy takie. Bo jakoś nie mogę wam pokazać i powiem, podpowiem, jak to idzie się. I idzie się do enchantingu, a potem bierze się takie zaklęte książki z enchantami, e, pasujące do przedmiotu, które macie, i wtedy idziecie do kowadła. Ja mam akurat tu kowadło i tu kowadłuję, a tam przemieniam. Bo nie wiem, specjalu tak dobrze nagrać nie mogę, bo mi się nagrywanie wyłącza i to jest bardzo bezsensowne. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Pa!